Mm, Witam. E, Tutaj krótkie spojrzenie na, na rynek ropy przy, przed otwarciem sesji e, U S A. Zaczniemy sobie od wykresu dziennego, Mm, a więc no mamy tutaj wybicie e, z tej, e, z tej równowagi dołem. Zobaczymy, czy, czy będzie ono zaakceptowane dzisiaj, czy też nie, czy, czy będzie powrót. E, Tutaj mm, zwracałbym uwagę na weekly low, mm, co się z nim będzie działo e, i czy będziemy w stanie zaakceptować handel poniżej tego weekly low. E, Jeśli nie, no to jest szansa na powrót tutaj, tak? E, I wtedy no, trzeba obserwować, tak? pięć dziewięć sześć cztery, tutaj jest poziom pięć dziewięć sześć cztery, ok, zaznaczymy sobie. E, No, także dzisiaj ten. Jeżeli chodzi o overnight, mm, no to mamy sto procent, sto procent long, tak? E, Więc spodziewam się jakiejś kontraukcji do, do inwentarza z nocy. E, Zobaczymy na, na ile to, na ile to się. Ja mam tutaj shorty pod, pod korektę inwentarza. E, Prawdopodobnie zaraz będę je zamykał. E, Brałem je dość, dość, dość w dobrym miejscu, więc no jeszcze trzymam. E, Tutaj zapewne gdzieś, gdzieś, gdzieś mogą być stopy e, do punktu kontrolnego z nocy. Mm, Być może będę trzymał, e, no ale to wszystko zobaczymy. Do- Pierwsze, na co będę patrzył, czy otworzymy się gapem, czy też nie. Jeżeli się otworzymy, to że go dość szybko domkniemy. E, Jeżeli by tak się nie stało, no to uwaga, no bo jednak handlujemy powyżej weekly low, tak? Jeszcze sobie zwracając uwagę na wczorajszy mm, profil, e, zwracając sobie uwagę na wczorajszy profil, no to e, przy wybiciach, jeżeli, ok, bo tu mam jeszcze nieprzestawiony czas na zbitych, e, pięć, ok. Jeżeli na zbitym, jeżeli przy wybiciach widzę taką literę P, no to uważam, uważam z tymi wybiciami, ponieważ e, no raczej to sugeruje, sugeruje na, na stary biznes, tak? Czyli e, te longi, które tutaj były, po prostu mm, zamykali swoje pozycje i z tego też, z tego też e, powstaje ten, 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 ten profil B, tak? Czyli nie przypomina takiego nowego sprzedawania, tak? Czyli byłby bardziej rozciągnięty, tylko raczej to jest stary biznes. To nie znaczy, że nowy biznes się tutaj nie pojawi i nie będą dalej sprzedawać, natomiast na ten moment nie, nie, nie widzę tutaj nowego sprzedawania przy tym wybiciu, tak? Dlatego, dlatego będę uważał, e, jeżeli chodzi o, o potencjalny powrót do tej równowagi, nie? E, to tak. Co jeszcze mogę tutaj powiedzieć? E, No mamy access, domknęliśmy wczoraj tego gapa, tego większego gapa. Tutaj jeszcze mamy tego gapa mm, Na poziomie pięć osiem mniejszego gapa. I zobaczymy, czy będziemy tam w stanie. Jeżeli pokonamy, pokonamy dołki, wszystko się może wydarzyć. Ja raczej nie, nie sądzę, że dzisiaj się to, to się wydarzy, ale gdyby się wydarzyło, <clears throat> no to, no to obserwacja, tak? Czy też pod przyszłe dni. Jeszcze będę robił tygodniowe przygotowanie, to bardziej się w to zagłębię wszystko. No, ale gdyby nam się udało tutaj pokonywać to, to low z czwartku, no to potencjalnie tutaj może być targetem ten gap, tak? Krótkoterminowi traderzy będą go, będą na niego polować. Tak samo jak wczoraj właśnie widzieliśmy też tutaj wczorajszy dzień, dokładnie domknęliśmy gapa, no i rynek wszedł tutaj w tą krótkoterminową równowagę, nie? To był taki potencjalny target, na który widać, że, że polowali. No, to tyle z mojej strony. Życzę, życzę powodzenia i, i udanej sesji. Pozdrawiam.